Cześć moi kochani! Dzisiejszym moim i waszym gościem będzie osoba, która na własnych nogach przemierzyła całą Polskę. Do tego przepłynęła całą Wisłę kajakiem i swoimi wszystkimi działaniami udowadnia, że z cukrzycą można spełniać nawet najbardziej szalone marzenia. Przed wami Andrzej Michalik. Poznajmy go. Andrzej, przede wszystkim chciałem Cię powitać. W końcu udało nam się spotkać. Ja tak sobie próbowałem, wiesz, przypomnieć, kiedy po raz pierwszy umawialiśmy się na rozmowę, bo pamiętam, że rozmawialiśmy przez telefon, dzwoniłeś do mnie i byliśmy wstępnie gdzieś tam dogadani.
Cześć, witam.
Minęło chyba półtora roku i w końcu się widzimy w Poznaniu.
Tak. A nawet nie wiem, czy nie około dwóch lat, bo to było po, po Wiśle. Zaraz.
Mhm.
Czyli dwa tysiące szesnasty rok. <laughs>
To było wtedy, jak o tobie usłyszałem i wtedy mogłem cię, chciałem cię tutaj ściągnąć do siebie, ale teraz w końcu mam do tego warunki, mam swoje miejsce, gdzie mogę zapraszać gości i jesteś trzecim gościem w serii wywiadów.
Tak, tak.
Koniecznie sprawdźcie sobie poprzednie rozmowy. Andrzej, zacznijmy od tego, jak długo chorujesz na cukrzycę typu pierwszego.
Od osiemdziesiątego siódmego roku, od września. Ja sobie przyjąłem taką datę dwudziestego ósmego września. Czyli trzydzieści jeden, trzydzieści dwa lata będzie.
Ile miałeś lat, jak zachorowałeś?
Trzy. Trzy z dużym kawałkiem. Trzy lata i dziesięć miesięcy. Mniej więcej.
Masz og- ogromny staż.
No, trochę tych lat. Czasami taka ciekawostka jest, że jak siedzę sobie gdzieś tam na jakimś oddziale diabetologicznym i widzę starsze osoby, które twierdzą, że mają już piętnaście dwadzieścia lat stażu i że to jest długo.
Mhm. Nic nie wiedzą.
No może nie, no wiedzą. Już coś wiedzą, ale no...
Dajcie znać, czy macie dłuższy staż niż Andrzej.
Słyszałem o osobach z dłuższym stażem, ale rzeczywiście jest to rzadkość.
Pamiętasz czasy, jak to wyglądało kiedyś?
Przez mgłę. Przez, oczywiście początki przez mgłę.
Mhm.
Pamiętam taką sytuację dla mnie, która się gdzieś tam utkwiła u mnie w pamięci, tak?
Mhm.
Taka, można powiedzieć, że nawet lekko wzruszająca, bo jak czekałem na, yy, na oddziale, znaczy na, na oddział diabetologiczny w Centrum Zdrowia Dziecka, yy, czekaliśmy w poczekalni z mamą.
Mhm. Mhm.
Moja mama w międzyczasie się dowiedziała od kogoś tam, że być może to jest cukrzyca, zaczęła płakać. Ja pamiętam tą, tą scenę, naprawdę.
Mając trzy lata.
Tak.
Pamiętasz to?
Yy, co najciekawsze było w tej...
Bo musiały być bardzo ciężkie emocje, w sensie silne.
Co najciekawsze było, że to nie mama mnie pocieszała, tylko ja mamę pocieszałem wtedy. Naprawdę.
Trochę czasu minęło, zachorowałeś naprawdę bardzo dawno. Czy pamiętasz, jak wyglądał, wyglądały początki tego sprzętu, który używałeś? Wiesz, mam na myśli takie wielkie glukometry i tak dalej.
Oczywiście.
Jak to wyglądało?
E, oczywiście jak przez mgłę też pamiętam, jak to, jak to ewoluowało.
Mhm.
Natomiast e, pamiętam gdzieś tam nad, w moim takim archiwum prywatnym jest, są jeszcze strzykawki szklane, e, są jednorazówki, glukometry, no rzeczywiście wielkości kasy fiskalnej.
W szpitalu kułem się zwykłą igłą do pobierania krwi. Pierwszy glukometr A M S chyba bodajże, a to mogę, mogę mylić, no to było dawno temu,
Mhm, jasne.
który czekało się sześćdziesiąt sekund na wynik.
Mhm.
Takie ciekawostki były. Oczywiście na początku jeszcze glukometru nie było, to tylko niestety badanie z moczu. I to jak w takich warunkach, no <laughs> nie było, tam były cztery plusy z tego co pamiętam.
Na, na pewno nie było to zbyt dokładne.
Plus, jeden plus, drugi, trzeci, czwarty. Tyle. A wynik do trzystu z kawałkiem. Eee, no rzeczywiście to ewoluowało, no ale wiadomo, przez te trzydzieści lat to się zmieniało. Peny wchodziły, glukometry mniejsze, osobiste glukometry, no a teraz współczesne czasem to już w ogóle rewolucja, tak?
Mhm, mhm. Jasne.
Jeszcze tylko brakuje no sztucznej trzustki.
Jakiś czas temu zrobiłem taki film, który nosił tytuł Historia cukrzycy. Zobaczcie sobie, tutaj gdzieś pojawi się odnośnik do tego filmu, także sobie to sprawdźcie, bo też mówię właśnie o tych glukometrach, wielkości kasy fiskalnej. Ja chyba porównywałem do wielkości cegły.
Bia- biało-czarny taki był, pamiętam, biały z takim czarnym, takim tym czymś.
Ja...
No ale naprawdę, no taki, taki wielki był.
Bo wiesz co, ja pierwszy glukometr, jego wielkość porównałem do wielkości cegły, natomiast pierwszą pompę insulinową porównałem do mikrofalówki, bo ponoć była tak wielka, nosiło się jak plecak taki, wiesz, ze stelażem, no.
O tym słyszałem, <laughs> natomiast rzeczywiście do cegły, wydaje mi się, że dalej był chyba szerszy ten glukometr niż cegła. Niż taka standardowa czerwona cegła.
Doceńmy, co mamy, tam się glukometry mieszczą w kieszeni. To przejdźmy teraz do tematu, który tak naprawdę pewnie będzie w tytule, jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł tego odcinka. Chodzi o Twoje wyprawy. To jest temat rzeka i Twoja pierwsza wyprawa właśnie z rzeką była związana, więc opowiedz, jak to było z tą Wisłą.
Z Wisłą było tak, że kiedyś z kuzynem poszliśmy na sok jabłkowy i kuzyn miał taki pompowany kajak. I tak przy tym soku jabłkowym rozmawialiśmy sobie i mówię: Kamil, chodź może przepłyniemy Wisłę kajakiem. I na tym temat umarł, nie? Skończył się temat. Choć, a ja od zawsze gdzieś mi się marzyły wyprawy. Wyprawy, jakieś takie, nie wiem, zdobywanie nowych lądów, odkrywanie wysp i tak dalej, i tak dalej. No ale wiadomo, przez cukrzycę przez dłuższy czas się bałem tego. Bałem się, no bo, bo nie wiedziałem jak ten, jak ten organizm zareaguje.
Mhm, jasne.
Ale po tylu latach doświadczenia z tą, z tą chorobą i tak sport uprawiałem, półzawodowo nawet, czyli nie miałem, mówię, no przecież daję radę, tak?
Mhm.
Żyję tyle lat, że spróbuję. I to też jest ta, taka ciekawostka, że ja zasypiając, często gęsto marzyłem o wyprawach. To jest taka absurdalna może wypowiedź, albo absurdalne marzenie. Zasypiając, naprawdę zasypiając, ja marzyłem o rozbiciu się na bezludnej wyspie. Ja wiem, że to, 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 może, to może brzmieć niesamowicie, tak? Znaczy, no, co najmniej dziwnie, ale tak było, że ja rozbijam się, oczywiście na wyspie, która da mi przeżyć. Znajduję wodę, znajduję, buduję szałas.
Jesteś sam całkowicie. Nie jak w serialu Lost.
Sam jestem. Nie, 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 tam <laughs> próbuję, kombinuję, Staram się, tak? Oczywiście jak już uda mi się, nie wiem, ogień zdobyć, szałas, jedzenie zdobyć, zdobyć wodę, że ja potem buduję tą tratwę, że udaje mi się przepłynąć, tak? Te marzenia tkwiły we mnie. Tkwiły we mnie.
Ile miałeś lat?
Słucham?
Ile miałeś lat?
Zawsze. Dorosły.
Okej, to zawsze tak było.
Będą, od zawsze, od zawsze te marzenia mi towarzyszyły o, o wyprawach.
Nie wyrastajmy z marzeń, pamiętajcie.
Tak, zgadzam się. sto procent, dwieście procent, trzysta procent. I tak zasypiałem, aż w końcu pewny, pewnej nocy, siódmego lipca dwa tysiące piętnastego roku, pamiętam tą datę.
Mhm.
To była około godziny dwudziestej trzeciej.
Mhm.
Mówię, robię to.
Przed snem są zawsze najlepsze pomysły.
Tak, chcę przepłynąć Wisłę kajakiem.
Mhm.
Sam. I od ósmego lipca zacząłem realizować tą pierwszą wyprawę. To ja się obudziłem z, z takim nastawieniem, z taką radością do życia, że ja już bym tego samego dnia popłynął. No ale wiadomo, że nie mając doświadczenia podróżniczego, kajakowego, ja, ja dałem sobie rok czasu, żeby zorganizować tę wyprawę.
Mhm.
Przygotować organizm, przygotować rzeczy, przygotować plan i ta moja przygoda no, trwa dalej, tak?
Mhm. I teraz, jak to było z tą Wisłą? Nie wychodźmy z tego tematu, bo to jest bardzo ciekawe. Gdzie zacząłeś płynąć, gdzie skończyłeś, ile czasu ci to zajęło?
Dałem sobie rok czasu na przygotowania, a wypłynąłem z Goczałkowic Zdrój.
Mhm.
To jest takie pierwsze miejsce, gdzie da się postawić kajak. Oczywiście, bo od źródeł mało wody, plus co chwilę są progi wodne. Tam, tam się przychodzi ewentualnie ten odcinek. Ja, yy, Goczałkowice Zdrój to jest taki pierwszy odcinek, gdzie się płynie już czymkolwiek. Stamtąd zacząłem, płynąłem dwadzieścia pięć dni. Długo, ale z tego względu, że nie trafiłem z pogodą.
Mhm.
Tak w cudzysłowie można mówić, bo tak, z jednej strony było bardzo sucho, było bardzo mało wody.
Mhm.
To jest wręcz niewyobrażalne, że rzeka szerokości półtora kilometra czy kilometra ma, praktycznie nie ma wody.
Mhm.
Jest wody tyle, że można chodzić. Ale co najciekawsze, że znowu od góry miałem burzę. Ja trafiłem w ciągu dwudziestu pięciu dni na dziesięć burz. Proszę sobie wyobrazić, ten kto zna fizykę, było lato, był lipiec, ale, ale, burze, ale burze są przeważnie w czerwcu.
Mhm. No bo to było lato, nie? To zdarza się.
A ja, ja, ja trafiłem w lipcu.
Okej.
dziesięć burz. Proszę sobie wyobrazić wodę, wyspę, las, burzę.
Mhm.
Będąc samemu w namiocie. No to chyba nie muszę nic z cukrzycą, nie muszę nic dodawać.
Z cukrzycą.
dziesięć burz. Wichur nie, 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 nie jestem w stanie zliczyć. Na Wiśle potrafią być fale nawet do dwóch metrów. Ja przeżyłem falę metr trzydzieści mniej więcej.
Wow. To już surfować można trochę.
I no, powiem tak, że już, był, już się robiły takie, takie białe grzyby jakby.
Mhm.
Yy, a wiem dla, dlaczego było metr trzydzieści, bo spałem w takim klubie kajakarskim i tam po prostu członkowie powiedzieli, że no gdzieś koło tego może być.
Mhm. Co było najtrudniejsze w całej tej wyprawie i czy miało to jakiś związek z cukrzycą?
Yy, Jeżeli pod, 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 ze względu na zdrowie czy ciało, to na pewno zatrucie w drugim dniu.
Okej. W drugim dniu już.
W drugim dniu, nawet może tak nie w, nie w drugim dniu, tylko pod koniec drugiego dnia.
Mhm.
Już były pierwsze symptomy, że coś się stało. Domyślam się, że się zatrułem mięsem, które miałem w puszce w konserwie turystycznej. Konserwa turystyczna i niestety.
Mhm.
Eee, no i tutaj rzeczywiście była walka. Dobrze, że jednak trzydzieści parę lat doświadczenia z cukrzycą eee, pomogło mi w tym, że przy zatruciu, każdy, kto ma cukrzycę, wie, co to znaczy przejść zatrucie w cukrzycy.
Mhm.
Masz cukier sto na przykład, yy, musisz coś zjeść, bo on będzie spadał, a nie jesteś w stanie spojrzeć na jedzenie.
Mhm.
I, i masz do wyboru albo, no mówiąc krótko, umrzeć z niedocukrzenia, albo zjeść i umierać z, z tego względu, że się nie chce jeść.
Dokładnie. Mhm.
Ja, tak, ja taką sytuację miałem na, na Wiśle. No jeden, jeden z cięższych fragmentów, ale jakoś się udało, nie? Po prostu, no co to ja zrobiłem? Z mojej praktyki przestałem podawać insulinę. Pierwsza sprawa.
Mhm.
Jeść nie bardzo mogłem, ale mia- na szczęście miałem wodę w butelkach. Tam powrzucałem witaminy. Witaminy mają zawsze trochę cukru.
Mhm. Tak, to prawda.
I po prostu, no wtedy...
Da się to przełknąć wtedy.
Tak, w jakiś sposób, no, no oczywiście to i tak była taka sytuacja, że ja całą noc niestety... Powiem wam tak. Dwa przykłady, jak byłem wycieńczony.
Mhm.
Tak, że z połową ciała usnąłem na zewnątrz namiotu. Po prostu, po prostu odpadłem gdzieś koło czwarta, piąta rano.
Okej.
Na drugi dzień wiem, że było około trzydziestu stopni, a ja leżałem w namiocie. Nie miałem siły z niego wyjść. Wyobraźcie sobie namiot i trzydzieści stopni. Ja nie byłem pod żadnym drzewem. To było, to była patelnia, nie? trzydzieści, trzydzieści stopni w cieniu. Ja nie byłem w stanie z niego wyjść. Tak, tak byłem wycieńczony. Ale, nie, ale, ale udało się, nie? Yy, zdarzają się problemy. Będą, przeszkody zawsze będą. No i co? Miałem się poddać? No nie, absolutnie. Zdrowie, zdrowie odzyskałem. Kajak wymieniłem w Krakowie i dopłynąłem do mety. dwadzieścia pięć dni, przeszło tysiąc kilometrów, fale, burze, wichury, ciało dało radę. A na końcu łzy, łzy w oczach, bo się udało. I co najciekawsze, że po, po tych problemach ja tą Wisłę, ja w tej Wiśle się zakochałem, tak?
I to jest najważniejsze.
Bo się udało. Bo się udało i ja już pod koniec Wisły myślałem, co dalej.
Tutaj w międzyczasie będą pojawiały się na pewno zdjęcia z tej wyprawy i zapraszam Was oczywiście po więcej zdjęć na stronę Andrzeja, Słodkie Wyprawy.
Słodkie wyprawy, natomiast ze, z Wisły i z Bałtyku też jest Słodka Wisła, Słodki Bałtyk.
Zobaczcie sobie na Facebooku koniecznie. A jeśli chodzi o Twój cukrzycowy sprzęt, to co masz ze sobą podczas takiej wyprawy? Co na przykład miałeś w kajaku?
Oczywiście to jest tak, że każdy dobiera pod siebie, tak? Każdy ma jakieś swoje praktyki, doświadczenia, nie każdy wybierze to, to co lubi, to, co dobrze zna.
Mhm.
Ja, ja miałem po prostu peny, yy, Miałem glukometr, wiadomo, dwa glukometry.
Tak.
Peny oczywiście zapasowe też i w dwóch różnych miejscach.
Mhm. No, to jest też ważne.
I co miałem jeszcze? Oczywiście batona przy sobie. On leżał, tak jak nie wiem, czasami leżały mapy na kolanach w samochodzie, tak u mnie był baton, insulina.
Im bardziej pod ręką, tym lepiej.
Dokładnie tak. Ja płynąc kajakiem miałem taką, taki piterek, taką saszetkę tutaj.
Tak.
To był w tym wodoszczelny oczywiście. To były najpotrzebniejsze rzeczy, że jakbym wypadł z tego kajaka.
Mhm. Wszystko by ci uciekło?
Oczywiście miałem kapok. Kapok miałem zawsze.
Okej.
<laughs> Ale w tym piterku, jakbym wypadł, to ja miałem najpotrzebniejsze rzeczy, czyli jedzenie w formie batona, no bo mało miejsca zajmuje, a sporo kalorii, glukometr, peny, no i takie jakieś oczywiście rzeczy takie potrzebne nam, typu mapa, pieniążki i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm. Glukagon?
Glukagon, moim zdaniem, to pewnie będzie kontrowersyjna wypowiedź. Nie miałem, z, z prostego względu. Ja bym sobie sam go nie podał. Do, do glukagonu jest potrzebna druga osoba.
No,
I ja nie dopuszczałem do sytuacji, że miał, żeby być w takiej sytuacji, że ja muszę go podać.
jasne.
Ja, ja miałem tak dużo pasków sobie nagromadziłem, że ja mierzyłem non-stop. Non-stop.
Lepiej wiedzieć więcej niż za mało, nie?
Można powiedzieć, że, że niemalże jak C G M, tak? Mierzyłem.
No właśnie, bo ty nie masz żadnego systemu C G M. Odważny jesteś, tym bardziej w tych czasach, gdzie praktycznie wszyscy latają z sensorami na ramionach, nie?
<laughs> Może jestem starej daty z krzykiem jeszcze, <laughs> ale oczywiście to nie jest tak, że ja polecam, polecam i oczywiście trzymam kciuk, trzymam kciuki za nowinki, za technologię, za refundację przede wszystkim, tak.
Za refundację.
Warto korzystać z... Ja też przez trzydzieści lat, no przecież nie zostałem przy y, strzykawkach szklanych, tak?
Mhm, no jasne, oczywiście.
Też szedłem, też szedłem do przodu. Dlatego warto korzystać z tych nowinek i zachęcam do tego.
Twoja kolejna wyprawa.
Y, Bałtyk.
Bałtyk.
Kończąc Wisłę, już mi czegoś brakowało. Mimo wszystko, że tyle dni na wodzie, tyle dni po, poza cywilizacją, już mi czegoś brakowało na trzy cztery dni przed końcem. Stwierdziłem, że zrobię kolejne swoje marzenie, o którym gdzieś tam wcześniej sobie w głowie marzyłem, czyli przejście polskiego wybrzeża, ale tylko i wyłącznie idąc plażą.
Mhm.
Nie, nie żadną ścieżką obok, tylko, tylko i wyłącznie po piasku plażą.
Tak.
dwadzieścia trzy dni, pię-, około pięćset pięćdziesiąt kilometrów, no i tak jak mówię, dwadzieścia trzy dni.
Mhm, mhm.
Wyprawa, Wisła była romantyczna, ta była ciężka. E, natomiast piękne momenty wieczorami, tak? Do, do...
Właśnie, bo po każdym ciężkim dniu w końcu jest ten zachód słońca, nie?
Tak. Nie zawsze był, bo
No właśnie, chyba że są chmury, nie? To różnie.
trzydzieści, dwadzieścia trzy dni, dwadzieścia trzy razy padało. W nocy, w ciągu dnia i tak dalej. Ale nieważne, ale był polskie morze, ale było tak, że, że było przepięknie, że przez cały dzień zachmurzone niebo, deszcz, natomiast wieczorem się kładłem, Brałem czekoladę, patrzyłem na niebo i potrafił piękny księżyc wyjść.
Polskie morze. Co w tej wyprawie było najtrudniejsze? Bo w poprzedniej uznajmy, że to było to zatrucie, a co było najcięższe w tej wyprawie?
Tak, tak.
I jak sobie z tym poradziłeś?
Trochę wnioski wyciągnąłem jakby z pierwszej, trosz, to, troszkę inaczej się, troszkę inaczej się leczyłem cukrzycowo, tak?
Właśnie, domyślam się. Okej.
Tu w szczegóły oczywiście wchodzić nie ma, nie ma co, bo każda wyprawa się różni, tak, od siebie i ten, ale trochę wyciągnąłem wnioski i troszkę inaczej. I to mi rzeczywiście się sprawdziło już bardziej. Co było trudne? No piasek oczywiście. <laughs> Piasek, no i tutaj wszystko na nogach.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, mam nóżki jak księżniczka.
Mhm.
Po czterech dniach już miałem tyle bombli, że nie byłem w stanie ich zliczyć.
Mhm. <laughs>
E, po czterech dniach już się pojawia gorączka. Niestety te bomble, bomble, tych bombli było dużo. Łączy się z tym, że krew, gorączka. No ale co, no dzień przerwy, apteka, y, jakieś tam leki przeciwzapalne i do przodu. Dzień, dzień odpoczynku i do przodu. No, przecież nie podam się z powodu nóżek.
A co podczas tej drugiej wyprawy zmieniłeś w związku z cukrzycą, z terapią albo ze sprzętem?
Inaczej, znaczy tak, oczywiście glukometry były, dwa, zawsze, zawsze.
Te same?
E, Penów oczywiście inaczej, podawałem insulinę. Rzeczywiście nie musiałem na przykład już tyle, tyle dawać krótko działającej insuliny, no bo mój wysiłek fizyczny powodował to, że ten cukier spadał.
Mhm.
Jeden, to był jeden z czynników, ale nie chciałbym wchodzić, bo tak jak mówię, jest tyle cukrzyków i każdy może znaleźć swoją metodę na to, tak?
Mhm. Nie chcesz używać konkre- konkretnych rad?
I, a, a, jak, a jak coś powiem, ktoś coś zastosuje i u niego się to nie sprawdzi, tak?
Jasne. Mhm.
To, to nie o to chodzi. Każdy, no, do cukrzycy trzeba poniekąd, na początku wychodzimy z jakiegoś standardu, a potem dochodzimy do jakiegoś, y, do jakichś indywidualnych y, ustawień w cudzysłowie, tak?
Mhm. Tak, to prawda. Są, są rzeczy uniwersalne.
I ja, ja coś tu podpowiem, a to się kompletnie nie sprawdzi.
Mhm.
U mnie się sprawdziło, ale kogoś się może nie sprawdzić.
Jasne, bo jakby fizjologii samej w sobie nie oszukamy. Cukier obniża tylko insulina. Jak ją mamy swoją, to nasza obniża, jak nie, to musimy ją podać. I jakby z tym nie ma się co kłócić, a glukoza, cukier podnosi poziom cukru we krwi. Proste, ale jeżeli na przykład mówimy o wysiłku, i to jeszcze takim hardkorowym jak twój, nie, niespodziewanym, znowu karetka, przepraszam, to tylko skończę, tylko, tylko skończę myśl.
Dokładnie, do, dokładnie tak. No tak. Poza tym... O, nie po nas.
Nie ma jednego uniwersalnego algorytmu, o czym mówiłem kilka odcinków temu, jeśli chodzi o wysiłek fizyczny przy cukrzycy. Ani ja, ani ty, ani Turbo Mario, ani Łukasz Dziel, który tutaj, tutaj ostatnio u mnie był, nie udzielimy wam konkretnej rady, mimo że to doświadczenie, jeśli chodzi o aktywność fizyczną i cukrzycę, mamy, mamy duże.
Tak, tak. Dokładnie tak.
To teraz przejdźmy do trzeciej wyprawy.
Trzecia wyprawa. Yy, tu była taka, taka ciekawostka, że po Bałtyku miałem dosyć mocno zniszczone nogi, tak? I sporo, sporo bólu było, ale radość była przeogromna, że się udało.
Mhm.
Że się nie poddałem, właśnie o, o to chodzi.
Mhm, właśnie.
E, miałem sobie zrobić przerwę, ale po miesiącu jak się nóżki wygoiły, czegoś mi brakowało. Brakowało mi tych przygotowań, tego, tego sprawdzania planów, yy, tych przygotowań, tego wszystkiego. I na początku chciałem zrobić coś innego, tam ro-, rowerem przejechać jakiś tam dystans, nie? Ale to mnie nie cieszyło kompletnie jakoś tak, no fajnie, fajnie, ale to nie to. I nagle taki impuls.
A jakbym połączył dwa punkty Polski. Najbardziej wysunięty na północ, Przylądek Rozewie, symbolika.
Okej. Symbolika.
Z najwyższym punktem Polski, czyli Rysy.
Od zera nad poziomem morza do najwyższego w Polsce.
Dot- dotknąć morza i do najwyższego punktu. I jak mi to wpadło, mówię, wow, to jest to, nie? I po prostu to, to co się robi, musi cieszyć yy, wszystkim tą osobę, która to robi.
Mm.
I u mnie takie było wow. I no tak, no i po miesiącu zaczęły się kolejne przygotowania. I znowu wpadłem w taki wir, taką, taką radość, tak?
Mhm.
Ja tutaj chcę powiedzieć, że każdy ma różne marzenia. Ja mówię o swoich marzeniach, wyprawowych, sportowych, ale mam, mam, mamy różne marzenia.
Mhm. Mhm.
Niektórzy chcą być lekarzem, nie wiem, prawnikiem, yy, zdobywać in, inne jakieś tam rzeczy, tak? Robić. Realizujmy te marzenia.
Mhm.
Ja miałem takie marzenia i mnie to cieszyło. Okej, ktoś może powiedzieć, a tam co to, co to rysy, tak? Mont Blanc, Kilimandżaro, <laughs> sześć, prawie sześć tysięcy metrów, tak? To są szczyty. No ale to był mój szczyt, to był, to był mój Everest w tamtym momencie.
To był twój cel.
To był mój cel i on mnie cieszył. I ja szedłem z, i szedłem z tymi marzeniami, z tą radością. Przez wiele czasu było tak, że było płasko, tak? Bo płasko, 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 trzydzieści kilometrów płasko, trzydzieści kilometrów płasko. Ale cieszy mnie ten cel, te rysy. Że i też jak, jak się zmienia Polska fajnie, tak? Od, od, tego, od tej słonej wody po najwyższy szczyt.
Mm, właśnie. To nawet widać, jak się jedzie pociągiem, nie? I się zmienia, gdy widzisz, o, zaczynają się góry, nie?
Tak, tak. Nagle wy, wyżej, jak czuć po nogach.
Czy jest tak, że jak planujesz jakiś wyjazd, to tak, na tym ramieniu pojawia się taki Andrzej, który mówi, spełniamy marzenia z dzieciństwa, będziemy tutaj sobie jak Robinson Crusoe, a tutaj pojawia się diabełek, mówi, e, e, masz cukrzycę. I jest walka między tymi dwoma Andrzejami.
To nie jest diabełek, to jest rozsądek. Że masz marzenia, zrealizuj je, a ten mówi tylko uważaj, nie? Uważaj. Przemyśl, pomyśl, tak dobierz wszystkie te czynniki, wszystkie, wszystkie, nie wiem, nitki, żeby wyszedł taki fajny kłębek, nie?
Mm.
Żeby zrobić to bezpiecznie, rozsądnie.
Kompromis.
Kompromis. Nie rzucać się oczywiście z motyką na księżyc, bo to, to nie ma sensu.
Mm.
Oczywiście wyprawy kajak był trochę. Trochę szaleństwa w każdym tym marzeniu musi być. Ja, kajak, ja jak wymyśliłem kajak, nie pływałem kajakiem. Taka ciekawostka. Ale dałem sobie rok, żeby się przygotować. Wchodząc na rysy, najwyższą górą do tego momentu były, była Tarnica w, w Bieszczadach.
Mhm.
tysiąc trzysta metrów. I, i to pochylona łąka.
Tak.
Tak? No, gdzie,
Mhm. Byłem w Bieszczadach jakiś czas temu, wiem, że tam jest dość łagodnie.
to gdzie Tarnica, a gdzie rysy, nie? To gdzie, gdzie na rysach są łańcuchy, skały i tak dalej.
Przepaść.
Ale oczywiście po to jest ten rok, rok czasu, żeby pomyśleć, przemyśleć, porozmawiać z ludźmi, zaplanować, może kogoś sobie zaplanować właśnie na ten moment, żeby z nim wejść, żeby ktoś doświadczony pomógł, ale nie, nie rezygnować z marzeń, tylko zrobić to rozsądnie, bezpiecznie.
Mm. Zaplanować. Mhm. Jakie masz cele na, na następne wyprawy?
Hmm.
Jak, jako cukrzyk powiem, słodka tajemnica. <laughs> Nie no, oczywiście
Ale planujesz coś teraz? No bo zbliża się lato.
ma w tym, w tym roku nosi mnie, nosi mnie.
Ja wiem, że cię będzie nosiło.
W tym roku robię trochę odpoczynek od takich dłuższych wypraw.
Mhm.
Natomiast małe, małe plany jak najbardziej tak.
Okej.
Tatry, może Orla Perć w jakimś odcinku.
Świetnie.
Orla, tu przestrzegam, Orla Perć, to nie, nie ma żartów, nie? Na pewno nie pójdę sam już. Na, na pewno z kimś.
Okej.
Tu, tu już nie ma żartów, naprawdę ludzie spadają stamtąd i giną. Yy, dlatego mówię ze znakiem zapytania, nie? Na pewno od źródeł Wisły do momentu, w którym startowałem kajakiem, chcę przejść ten, ten odcineczek, bo mi go gdzieś tam w głowie go mam i mi tego brakuje. Na dłuższe wyprawy na razie nie, dlatego że chcę, kolejna wyprawa chciałbym, żeby już była dłuższa. Dłuższa, większa. Potrzebuję i czasu, i środków finansowych na to.
Mm.
Jeżeli zrealizuję tę wyprawę, to będzie to rower między pięć i pół tysiąca a sześć tysięcy kilometrów.
Mhm.
Nie, nie chcę, jeszcze nie chcę mówić, co to będzie, dlatego że no nie chcę się nagadać i, i żeby to nie wyszło, nie?
Jasne, jasne.
Ale no tutaj rzeczywiście będę potrzebował trochę słodkiej tajemnicy, nie?
Trochę tajemnicy zawsze w cenie.
<laughs> E, no, no też no niestety, no pieniążki, tak?
Jasne.
Te pieniążki im, im dalej, no tym, tym, tym drożej niestety się robi, tak?
Oczywiście.
No.
Mhm. No i oczywiście trzymam kciuki, mam nadzieję, że wy też trzymacie kciuki. Andrzej, trochę kończąc, chciałem cię spytać, czym dla ciebie są te wyprawy same w sobie i czym jest dla ciebie skończenie każdej z tych podróży?
Oj.
Słodkich wypraw.
<laughs> Aż nie wiem, co powiedzieć. Są to marzenia, są to jakieś plany, są, jest to jakiś element życia, jakiś, jakaś cząstka mnie. Skończenie no, sukcesem, pokazaniem sobie, że, że dam radę, że, no, że nie ma rzeczy niemożliwych, że, że wszystko można, trzeba zaplanować. Jak się chce, to można, naprawdę. Czuję, że jakbym, jakby tego nie było, to czułbym się jakiś niespełniony w, jakim, w jakiś sposób. Zachęcam wszystkich do, oprócz tego, żeby mieć marzenia, żeby to były marzenia, tak? Nie coś, że a, bo ten, on poszedł, to ja też muszę. Nie. To były marzenia. To były marzenia.
Żeby to było twoje.
Twoje, twoje marzenie, cokolwiek. Jeżeli marzysz o tym, żeby przejechać dwa kilometry na rowerze, to próbuj. To też jest, to też...
No jak siedziałeś pięć lat w domu, to przejechanie dwóch kilometrów może być dla ciebie takim, na takim haju możesz być po tym, że chcesz więcej, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. No. Ile osób, ile osób mówi, że od stycznia zacznie biegać? Ile osób wychodzi i biega, nie?
Ja ostatnio czytałem takie statystyki, że chyba osiemdziesiąt procent karnetów wykupowanych na siłowni w styczniu po chyba dwóch miesiącach już nie jest używane, nie?
Właśnie o tym mówię. Marzmy, realizujmy te marzenia, bo one są przepiękne. A finał, no nie wiem, ja przy trzech wyprawach miałem łzy w oczach, tak?
Na końcu.
Na końcu. I wszyscy, którzy byli dookoła, wiedzieli o tym, że, że mi się udało.
Dookoła pojawiło się mnóstwo osób. Pisano o tobie naprawdę wszędzie na Facebooku. Mówię oczywiście o tych facebookowych mediach związanych z cukrzycą. Wszyscy ci kibicowali, łącznie ze mną.
Serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. Powiem wam, że... Powiem wam, tak do was się zwracam i do ciebie, że To mnie niosło. To, to było jak dodatkowy, jak, to, jak, jak wiosła w kajaku. Jak buty, które są najważniejszym elementem, jak się idzie, tak? To było, to, to mnie niosło i ja szedłem razem z wami, naprawdę. Ja wiem, że to może brzmi górnolotnie, ale tak było. Ja, ja czytając te wpisy wieczorami po ciężkim dniu, to mnie budowało. I ja, ja rano, ja od razu budzik ustawiałem, żeby rano wstawać. Ja szedłem z wami, cały czas, szedłem, płynąłem z wami. Za co serdecznie dziękuję, naprawdę. Kiedyś takie coś napisałem, że to jest jak świe- taka na co dzień pisząca się książka. Że codziennie, codzienny dzień tej wyprawy to jest kolejna kartka, którą piszemy wszyscy razem.
Okej. Mhm. Widzicie? Napisaliśmy razem książkę. Bo ja też pamiętam, publikowałem u siebie na fanpage'u, mówię, Andrzej znowu robi coś, czym będzie udowadniał, że z cukrzycą można, a nawet trzeba. Także spełniajcie swoje marzenia i śledźcie koniecznie stronę na Facebooku Andrzej Michalik Słodkie Wyprawy.
Za co serdecznie dziękuję.
I będzie oczywiście link w opisie pod tym filmem do tej strony, także wchodźcie, lajkujcie, obserwujcie. No i trzymamy kciuki, żebyś wybrał się gdzieś znowu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Marzenia się spełniają. Marzenia spełniamy. Marzcie i realizujcie to.
Trzeba mieć marzenia, bo inaczej się nie żyje. <laughs> Trzymajcie się.
Cześć, cześć, cześć.
Widzimy się w niedzielę o godzinie dziesiątej jak zawsze. Trzymajcie się, cześć!